Podczas uroczystej mszy świętej w gnieźnieńskiej katedrze harcerze przekazali betlejemskie światło pokoju prymasowi Polski arcybiskupowi Wojciechowi Polakowi. Do Gniezna trafiło ono z Łysej Polany, gdzie polscy harcerze przejęli je od skautów słowackich. Z katedry gnieźnieńskiej powędruje ono po całej archidiecezji. Podobne przekazania betlejemskiego światła pokoju nastąpiło w całym kraju.
W tym roku, zresztą tak jak co każdego, skauci austriaccy odebrali w Grocie Narodzenia Pańskiego światło. Zostało ono przewiezione do Wiednia. Tam podczas uroczystości ekumenicznej zostało przekazane wszystkim delegacjom skautowym. A my w tym roku, jako delegacja Hufca Gniezno, byliśmy obecni przy przekazaniu światła w miejscowości Świt na Słowacji, gdzie skauci słowaccy przekazali na ręce naczelnika Z H P światło, a potem ono wędrowało do nas. I w dniu dzisiejszym trafia do Gniezna i podczas uroczystości w katedrze gnieźnieńskiej będzie przekazywane na ręce prymasa Polski oraz mieszkańców miasta Gniezna i powiatu naszego.
Zostało przekazane, ale czy łatwo jest to światło dowieść tu?
To zawsze jest trudne pytanie. Natomiast e, historia światła jest taka, że z Betlejem światło przewożone jest przez austriackie linie lotnicze. To dla nich jest najtrudniejsze zadanie. Trafia do Wiednia, a potem już e, bez najmniejszego problemu trafia do każdego miejsca w Polsce i na świecie.
Istotą przekazania betlejemskiego światła pokoju jest od lat w czasie poprzedzającym Boże Narodzenie budzenie ciepła i otwartości na dobro i na rodzącego się Jezusa.
Symbolizuje pokój, nadzieję, że, że można coś zmienić, że musimy zacząć od siebie, bo pokój jest w nas, taka jest idea tegorocznego hasła. Pokój jest w nas i to jest właśnie symbol tego światła. Zanieśmy je do domu, zanieśmy je do przyjaciół, do rodzin. Niech ten pokój będzie z nami.
Prymas Polski, odbierając światło z rąk harcerzy, dziękował im za służbę, ale też złożył życzenia wszystkim, którzy zabiorą światło pokoju do domów.
Chciałbym złożyć słowo serdecznego podziękowania. Najpierw za to, że to światło betlejemskie przynieśliście do Gniezna, tu na Wzgórze Lecha, przejmując od waszych kolegów Słowaków. A teraz z tego Wzgórza Lecha, jak promienie tego światła rozchodzą się po całym terenie naszej archidiecezji, w różne jej zakątki, właśnie przez harcerzy, którzy to światło przyjęli. Bądźcie więc wy, moi kochani, także tymi, którzy to światło noszą. Bądźcie żywymi latarniami, które zapalają to światło też dla innych przez waszą harcerską pracę i posługę. Bardzo wam za to dziękuję. Dziękuję, że jesteście i ci, którzy tworzą ten łańcuch pokoleń, którzy są seniorami naszego gnieźnieńskiego harcerstwa i ci, którzy dzisiaj w ten łańcuch się włączyli i także dzielnie i odważnie stają wierni swojemu harcerskiemu przyrzeczeniu. Niech wam w tym Bóg błogosławi. A wszystkim wam, siostry i bracia, którzy dzisiaj przyjęliście to światło, tak jak ja przyjąłem je pod dach mojego domu, życzę, Żeby było w nas, żeby dużo światła było w nas, tego Bożego światła. Bo przecież jeżeli ono w nas będzie, to będzie też świeciło dla innych. Nie może się ukryć miasto położone na wzgórze. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre czyny i chwalili Ojca, który jest w niebie. Wszystkim życzę błogosławionych, radosnych świąt. Niech to będzie święto pełne Bożego światła.
Tradycja harcerskiej sztafety pokoju w Polsce trwa od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku.